W głębi mojego serca mieszka cisza, ta, która nie potrzebuje słów. Boża obecność jak delikatny dotyk wypełnia każdą pustkę, każdy lęk. Słońce dotyka ziemię. Wszystko budzi się do życia. Witajcie, moi drodzy. Posłuchajcie opowieści. Marek wszedł na zatłoczony rynek. Wszędzie gwar, pośpiech, ludzie zajęci swoimi sprawami. Poczuł, że gubi się w tym chaosie. Wtedy przy nim stanął anioł. Dlaczego jesteś taki niespokojny? Zapytał. Bo wszystko jest zbyt głośne, zbyt szybkie, odparł Marek. Anioł położył mu rękę na ramieniu. Nawet wśród hałasu możesz znaleźć ciszę, jeśli wsłuchasz się w głos Boga w swoim sercu. On jest jak melodia, która nigdy nie cichnie. Drodzy bracia i siostry, w świecie pełnym hałasu, zgiełku i pośpiechu, Bóg zaprasza nas do ciszy serca. To w niej mówi do nas najgłębiej i najprościej. Otwórzmy się dziś na Jego obecność i pozwólmy, aby Jego pokój wypełnił nasz dzień. Cisza serca, głos Boga w nas. Cisza serca, pokój w duszy. Cisza serca, miłość trwa. Cisza serca, Bóg jest blisko. Cisza serca, Bóg jest blisko. Cisza serca, głos Boga w nas. Modlitwa pozwala nam oderwać się od zewnętrznego hałasu i skupić na tym, co naprawdę istotne. Wprowadza do serca spokój, który daje tylko Bóg i uczy, że cisza nie jest pustką, lecz pełnią Jego obecności. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. Uczyńmy znak krzyża.
Panie, daj nam ciszę serca, abyśmy wśród codziennego zgiełku usłyszeli Twój głos. Niech Twoje słowo prowadzi nasze myśli, a Twoja miłość napełni nasze serca. Bądź światłem w ciemności i pokojem w niepokoju. W Tobie chcemy odnaleźć ciszę, która daje życie. Amen. Cisza nie jest pustką, jest przestrzenią spotkania, jest ramieniem Boga, które obejmuje delikatnie i podtrzymuje w codzienności. Cisza serca to miejsce, w którym Bóg mówi najgłośniej. Bracie, siostro, niech Pan obdarzy Cię spokojem, który przewyższa wszelki hałas. Niech Jego głos wypełnia Twoje serce, a Jego miłość prowadzi każdy krok dzisiejszego dnia. Dziękujemy Bogu za tę chwilę zatrzymania, za ciszę, która staje się modlitwą. Niech każdy z nas zabierze w sercu Jego pokój, aby wśród codziennego zgiełku żyć w obecności Boga. W ciszy jesteś, Panie, w ciszy rodzi się pokój, w ciszy bije serce miłości. W ciszy jesteś Ty, w ciszy jesteś, Panie, w ciszy bije serce miłości. W ciszy mojego serca odnajduję Boga, a w Nim swój pokój. Mój drogi bracie, moja droga siostro, jeśli ta modlitwa poranna wniosła w Twoje serce pokój i ciszę, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i podziel się nią z innymi, aby również mogli znaleźć chwilę Bożego spokoju. Cisza serca to najpiękniejszy dar, jaki możemy ofiarować Bogu i sobie nawzajem.
Światło miłości rozlewa się powoli, jak poranny promień przez mgłę. Nie szukam już odpowiedzi na zewnątrz, bo wszystko, czego potrzebuję, jest we mnie. Pokój duszy, serce pełne Boga, to pewność, że On jest przy mnie. W Jego ciszy odnajduję siebie, w Jego świetle widzę drogę. Pokój duszy, Bóg w sercu. Każdy oddech to modlitwa bez słów. Każde uderzenie serca to hymn. Obecność Boga jak ocean spokoju, w którym mogę zanurzyć swój niepokój. Pokój duszy, Bóg w sercu, to pewność, że On jest przy mnie. W Jego ciszy odnajduję siebie, w Jego świetle widzę drogę. Nie muszę krzyczeć, by być usłyszanym. Nie muszę biec, by Go odnaleźć. On jest tu, w pokoju mojego serca, w ciszy, która wszystko przemienia. Bóg jest w sercu. Do usłyszenia, moi drodzy. Zostańcie z Panem Bogiem. Niech dzień mija spokojnie.